No zobaczcie, udało się złapać 4 sztuki, tutaj największy, ten 42. No cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale. No ja już jestem po godzince łapania, byłem na kleniach i szczupakach. Co udało się łapać, zaraz zobaczycie. A teraz jestem na miejscówce za okoniem, także kijek do 7 gram. My mamy tego faworyta, White Bird. Także zobaczymy, bierzemy się za łapanie, oglądajcie. Mamy klenia. Jest branie. 3 rzuty w to miejsce. I mamy kleniucha z powierzchni. Ładne. Serio? Nie tu wpłynąłeś. Chodź, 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 chodź. I mamy go. No to mamy klenika. Mamba niebieska w pysku. Rzucone na spowolnienie. Dość płytko jest. No i 3 rzuty oddane. No i proszę, jest. Kij mam lekki do 7 gram, bo niedługo na okonie jadę. No ale mówię, zatrzymam się. Zobaczymy, czy jeszcze jakąś kluskę się uda złapać. No i proszę, jest. Także zmierzmy go. Lecimy i mamy 50 z malutkim kawałeczkiem. No i poszli. Pięknie. No już kieruję się na miejscówkę za okoniem. No i powiem wam tak, łapałem godzinkę, jedno branie szczupaka, jedno branie klenia. No szczupak niestety nie wpięty, ale klenik jak widzicie już fajny. Także zobaczymy, jak okonie dopiszą.
Patrzcie, mam rybę, nawet nie czułem brania. To będzie szczupak. To będzie szczupak. A nawet nie poczułem brania, nic, zero. Zacząłem od 5 cm raczka, a szczupak na bank. Za mocno chodzi. A nie, oko, oni to piękne. Ło, ale nawet nie poczułem brania, nic, zero. Takie bydle wielkie. Ale wielki, no. No ale torpeda. Mamy go. No to proszę, zobaczcie. Takiego początku na okonia się nie spodziewałem. Pierwszy okoń i od razu grubas, jak nie wiem. Stawiam, że będzie 40, zaraz go zmierzymy. Na branie nie wyczułem go, ale może też przez to, że wiatr trochę już wieje. No i po prostu balon był. No ale mamy go, także porzucam w tym miejscu jeszcze. Oczywiście tego jeszcze nie puszczam, żeby nie spłoszył innych. No i zobaczymy, czy jeszcze jednego trafimy. 42,5. No to już jest piękny kaban. Dobranie na nimbla, zielono, czarny z złotym brokatem. 5 cm. Tutaj macie czeburaszkę 3-gramową. No i fluorocarbon 0,28. Także mówię, okoń jeszcze w podbieraku jest. Niech sobie tam dojdzie do siebie, a ja to porzucam, zobaczymy, czy jest i więcej. Ale uderzenie, ale branie. Kolejnego ładnego. Miałem jeszcze jednego, ale niestety spadł. Mam kolejnego fajnego. A spadł mi tamten wcześniejszy, z tego względu, że w zaczepie byłem. I o, ten też jest fajny. Branie bardzo mocne. Ale mówię, przez ten wiatr byłem zmuszony zmienić na 5 gram. No zobaczymy, no pokaż się. A, też jest ładny, piękny. Nie może taki duży jak tamten, ale też jest piękny. I dobra, jest. Zaliczyłem trzecie branie w sumie i miałem dwa brania o tego raczka, co widzieliście wcześniej. Czarno-zielony i tutaj założyłem takiego jaskrawego celetynka na haku offsetowym, ale mówię, 5-gramowa czeburaszka, bo wiatr strasznie przeszkadza. Także dwa w podbieraku, lecimy dalej. Mam kolejnego okonia. Dopiero kamerę włączyłem. Myślałem, że nagrywam, ale nie nagrywałem. I też mam ładnego okonia. Też będzie fajny.
O, widać, że żerują. Raczej ten sam wciąż. Też będzie ładny, ładny. Pokaż się. O, jest fajny. O, po 40. Piękne. I do wora jest. Siedzi następny. Ale branie widzicie przy podbijaniu. Też fajne. Była przerwa w braniach. Nie wiem, z 10 minut. Nic, zero. I kolejnego mamy. Też przyzwoity. Piękny okoń, no. Branie po raz kolejny na nimbla. Tylko że teraz w innym kolorze już. O, ładne, ładne. Też koło 40. Piękne. No chodź, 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 chodź. I mamy go. Tym razem na ruszt Motro Oil, ale jak go weźmiecie bez światła, taki fiolecik przebija. Także, no mówię, nie było chwilę brań. I zacząłem zmieniać kolorki i trafiłem. Porzucam jeszcze. No zobaczcie, udało się złapać 4 sztuki. Tutaj największy, ten 42. Tutaj będzie blisko 40. No i teraz to tak samo po 40. Także zaraz zmierzymy, zobaczymy, ile mają. Dobra, kolejny 35 z kawałeczkiem. Zaraz sprawdzimy tak na szybkiego. Tutaj mamy 40. To jest 40, patrzcie. 40 nawet z kawałeczkiem bym powiedział. I jeszcze ostatni 36. Piękne kowany. Naprawdę fajne brania. I poszli. No jak widzicie, na razie jest grubo. Powiem, że jest 11 stopni. Ten wiatr jest tak zimny, że masakra. Wziąłem tylko dwie bluzy, <laughs> ale powiem wam, że chłodno mi. No ale nic, gryzą, także adrenalinka jest. Zaraz miejscówkę zmieniam dalej, idę kawałek. Zobaczymy, co tam będzie się działo. No tutaj się wyłączyłem, no ale jak wiecie, z większymi jest tak, że 2, 3, 4 to jest 5 może i to jest maks. Czasami jest jedna ryba duża i odcinają się. Albo się przemieszczają, albo po prostu się wyłączają. Tym bardziej, że jeden mi spadł i automatycznie po tym spadzie miałem długą przerwę brań. No ale potem już znowu wziął kolejny. Także wiem, że są, a jak będę wracał, to na pewno też zajdę. Mamy okonia. Zmiana miejscówki jest. Nie jest duży, ale jest.
Dwudziestaczek. Cały czas nimbel w akcji. Znaczy podróba nimbla. Ale teraz taki fiolet z zielonkawym. No i okonek. No taki no, z 20 powinien mieć. Jest następny okoń. Podobnych rozmiarów. Może ciutko większy, ale jest. Będzie większy trochę, no. No to już taki 25, ładny. Teraz założyłem seledynka. No i od razu pierwszy rzut. No i proszę, macie garbusek. I do wora. I poszli. Dobra. Poszły. Mamy pierwszego konia. Mały, ale jest. Znaczy pierwszego konia w tym miejscu. Cały czas seledynek. No i widzicie, rzucam do dna. No i przy dnie podbijam. Chwilę leży na dnie. No i podbijam znowu. I są te strzały. No w tym miejscu tylko jeden malutki, ale miałem chyba z 5 brań. Ale widać, że mniejsze to były. Jest kolejny. No taki fajny będzie. No nie, maluszek, a tak walczy mocno. Kolejne miejsce i kolejne branie. I mamy dwudziestaczkę. Branie dość fajne. Nieduży, ale fajnie chodził na kiju. No i puścimy go. I poszli. No jak widzicie, pogoda szaleje. Teraz właśnie taka większa chmura przyszła, pada deszcz. Stoi tu za drzewami przez chwilę. No i powiem wam, że każde jedno miejsce daje branie. Także jest dobrze, tylko mówię, no teraz taki wiatr już jest, że <laughs> ciężko utrzymać tą przynętę tam, gdzie się chce. No ale nic. Zaraz podaję kolejne miejsce i zobaczymy, co będzie. No czy bez brania chciałem podbijać, już jest. Ja już robię drogę powrotną. Tam dalej poszedłem, ale tam już tak wieje, że masakra. No taki z 20 może. Raczek w malowaniu. Motrol, taki mówię, lekkim przebija fioletem. No i okonek jest. No nie wraca. I poszli.
Siedzi. Wróciłem w to miejsce, gdzie miałem to duże okonie. I mam pierwsze branie. Drugi rzut, pierwsze branie, ale małe, to nie jest duży okoń. Przynęta teraz raczek, ale fioletowo-czarny. Na haku offsetowym cały czas łapię. Zaczepów jest sporo. No tak jak widzicie, dwudziestaczek. I do wody z nim. I poszli. Pokazało się słońce, chmury przeszły, przestało padać, wciąż wieje, ale brania się już ucięły. Także zmieniam miejscówkę na jeszcze jedną. Tak na godzinkę maksymalnie i zobaczymy, czy tam coś uda się wydziobać, ale zabiorę ze sobą również kij szczupakowy, także miejmy nadzieję, że coś siądzie. Siedzi następny. Wcześniej był szczupaczek, który spadł. I mamy następną rybę. To nie mówcie, że znowu szczupaczek. Chyba tak. No taki malutki znowu. O grubo. To już drugi, tylko mówię, ten wcześniej to spadł. Zobaczcie jak rekiny. Co rzut mam brania? Dobra, uciekaj. I poszli. Branie na podróbę nimbla. Fioletowy z czarnym grzbiecikiem. Ole bronie. Ole uderzył, ole piękny okoń. Zobaczcie, zmiana miejscówki. Potężny strzał. To już drugi okoń, jednego nie nagrałem niestety i złapałem jeszcze szczupaczka małego. Ale mamy ładnego. Te brania czasami tych większych okoni to są naprawdę strzały potężne. A się napstroszył. O, piękne. Branie. Siedzi. Poprawił jeszcze raz. Też fajny. No, takie dwudziestaczek z plusem. No, z 25 powiedziałem. No, brał na dwa razy. Jak widzicie, no 25 będzie miał. Cały czas ten sam nimbelek. Następny. Też fajny. Ten mocniej walczy, chyba ładniejszy niż poprzedni. A, jest fajny, no. Ładny, ładny. No widzicie, zmiana miejscówki się opłaciła. Tu tak nie wieje, bo jestem niżej. No i zobaczcie, i gryzą. Patrzcie, bez brania. Nie poczułem brania nawet. Ale maluszek.
Znowu glutek. Taki maluszek i poszli. Od razu. Rzuciłem trochę płytszą wodę i od razu strzał. Fajniejszy trochę. O, jest. Teraz seledyn wkroczył do akcji. Jak widzicie, seledynki dają mocne brania. Zobaczcie, jaki piękny. No, konie puszczamy. Jak widzicie, kilka fajnych przyzwoitych sztuk. Ale teraz będę szczupaki łapał, także trzeba opróżnić podbierak. I poszli. No już kończę, jak widzieliście, ostatnia miejscówka też dała brań. No i <laughs> taki mini szczupaczków to nie wiem, z 5. A jeszcze miałem z okoni, nie wiem, z 10, ale próbowałem na większe przynęty za dużym szczupakiem. Nic, nawet dotknięcia. Także tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego.